Battlefield jeden wersji Alpha. Gra zaprezentowana podczas imprezy E A Play, niezwykle dopracowana jak na tak wczesną wersję, została udostępniona tylko ograniczonej liczbie osób, do której i ja zostałem zaproszony. Coś, co od razu zrobiło na mnie spore wrażenie, gdy zetknąłem się z tym tytułem, to świetna oprawa audiowizualna. Optymalizacja, której mogłyby pozazdrościć inne tytuły, a także stosunkowo niewielka ilość drobniejszych błędów, które kompletnie nie wpłynęły negatywnie na mój odbiór gry. Teraz, kiedy testy beta dobiegły końca, a my trochę ochłonęliśmy, myślę, że dobrym momentem będzie, aby zastanowić się nad kilkoma sprawami związanymi bardziej z samą mechaniką gry niż z jej grafiką. Testy beta to również nowa mapa, która diametralnie różni się klimatem i wymusza zupełnie odmienny styl gry, porównując ją oczywiście do mapy Blizna Saint Quentin, którą mogliśmy zobaczyć jeszcze niedawno. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie to, co mogliśmy zobaczyć w wersji beta gry Battlefield jeden. Zwrócimy sobie także uwagę na nowe mechaniki gry, które dosyć znacząco wpływają na rozgrywkę i zastanowimy się nad tym, czy faktycznie powinny pojawić się w tej części. Zapraszam. Pomijając tak oczywisty fakt jak inna mapa, ta wersja gry została wzbogacona o nowe rozwiązania, które w bardzo mocnym stopniu zmieniły znaną nam do tej pory z innych odsłon tej serii rozgrywkę wieloosobową. A w szczególności tak oczywisty i flagowy tryb, jakim jest duży podbój. Całkiem niedawno dowiedzieliśmy się, iż do gry Battlefield jeden i pierwszy raz w historii tej serii dodane zostaną osobne klasy postaci, które nie będą dostępne ze standardowego menu gry, burząc tym samym klasyczny układ znany nam od czasów Battlefielda tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Chodzi oczywiście o klasy elitarne, będące na pierwszy rzut oka rozwinięciem popularnych Battle Pick-upów z Battlefield cztery, czyli dużo mocniejszych broni, które mogliśmy podnieść w określonych miejscach na mapie. W tej części gry twórcy poszli o krok dalej w tej kwestii, dając graczowi oprócz broni o niezrównanej sile, także odpowiedni strój i, co jest w tym momencie najważniejsze, zwiększoną odporność na wrogi ostrzał, czyniąc taką postać mocniejszą od innych standardowych klas. Czy taki zabieg jest dobrym pomysłem? Moim zdaniem nie. I tutaj raczej zastanowiłbym się nad tym, czym tak naprawdę kierowali się ludzie, którzy zaprojektowali przecież takie gry jak Battlefield dwa, serię Bad Company czy choćby Battlefield cztery. Pierwsze, co rzuca się w oczy, jak całkiem słusznie zauważyli gracze, to podobieństwo do wydanej nieco wcześniej gry Star Wars Battlefront, gdzie w odróżnieniu od serii Battlefield klasy bohaterów miały sens i jakieś wiarygodne, fabularne uzasadnienie.
Don't get in my way.
Owszem, bronie, którymi dysponują te postacie, mają jak najbardziej swoje podłoże historyczne. Jednak tutaj nie podoba mi się to, w jaki sposób można je zdobyć, a cała ich mechanika kłóci się w moim odczuciu z podstawowymi założeniami serii Battlefield.
We have taken objective Edward.
Implementowanie do tytułu, który oficjalnie przez twórców nazywany jest powrotem do korzeni serii, a więc jakby nie było skierowanym w stronę weteranów, takich ułatwień jak właśnie wynalazek klasy elitarnej jest dla mnie krokiem co najmniej niezrozumiałym. W moim odczuciu gra Battlefield jeden będzie wystarczająco nafaszerowana zawartością, którą trzeba będzie jeszcze odpowiednio zbalansować, jak choćby słynne już konie, a co za tym idzie jeszcze jedną klasę, a więc kawalerzysty. W tym aspekcie widać inspirację, a raczej gotowy moduł gry odpowiedzialny za pojawianie się bohaterów ze Star Wars Battlefront. Lecz zamiast żetonu bohatera mamy skrzynię z ich wyposażeniem.
You will know the power of the dark side.
Jeśli już Studio DICE chciało za wszelką cenę zaimplementować takie jednostki, dlaczego nie rozwinęli tylko samych battle pick-upów, dając nam oprócz broni tylko strój, bez manipulowania przy ilości punktów zdrowia, dzięki czemu nie wpłynęłoby to na balans rozgrywki?
We have lost objective Freddy.
Patrząc na to, w jakim kierunku podąża seria, odnoszę wrażenie, że w kolejnej części zabraknie miejsca na zwykłe klasy postaci lub będą bardziej marginalne. Nie zdziwiłbym się również, gdyby w kolejnych dodatkach do tej gry ukazały się kolejne super postacie. Czy faktycznie rozgrywka była tak nudna, że trzeba było wzbogacić grę o taki wynalazek? Grając w zamkniętą alfę nie czułem potrzeby implementowania czegokolwiek do gry. I nawet ciężko mi sobie wyobrazić na tej mapie konie, ponieważ rozgrywka była wystarczająco dynamiczna i wciągająca.
With a behemoth.
Jeśli już jesteśmy przy uproszczeniach, kolejny beznadziejny według mnie pomysł dotyczy pojazdów i systemu ich naprawy. Polega on na tym, że jeśli mocno oberwiemy i nasz pojazd zostanie poważnie uszkodzony, wystarczy nacisnąć i przytrzymać odpowiedni przycisk, a nasz pojazd w cudowny sposób zostanie naprawiony niewidzialną siłą.
Machine gun! One of theirs!
Patrząc na to rozwiązanie, odnosi się wrażenie, że Battlefield jeden jest grą mającą problem z określeniem, dla jakiej grupy docelowej jest kierowana. Z jednej strony mamy genialne animacje wchodzenia do pojazdów i przechodzenia między stanowiskami, a z drugiej strony wystarczy, że klikamy sobie X na klawiaturze i pasek wytrzymałości naszego pojazdu zaczyna się wypełniać. Czy jest tu w ogóle potrzebny ktokolwiek do pomocy przy naprawie, jak to było w poprzednich częściach? I jak to się ma do pracy zespołowej, o której tak często wspominali twórcy w wywiadach? Pojazdem nie musimy wracać do bazy, aby go naprawić czy uzupełnić amunicję. Mam tu na myśli bardziej samoloty. Mało tego, nie musimy nawet z nich wychodzić. Tutaj po raz kolejny wystarczy opanować umiejętność władania jednym klawiszem.
Jest to swoją drogą jedna z przyczyn powodujących, że tak ciężko było unieszkodliwić czołgi podczas rozgrywki. Czołgista mógł samodzielnie i w nieskończoność naprawiać pojazd i ponownie wracał do bitwy. Jeśli czołg nie ulegałby zjawisku cudownego uzdrowienia, a amunicję musiałby uzupełniać w bazie lub dzięki klasie zaopatrzeniowca, rozgrywka wyglądałaby znacznie inaczej. Zwróćcie uwagę na to, jak wyglądało uzupełnianie amunicji i naprawianie pojazdów w grze Battlefield dwa. Nie było czegoś takiego jak auto uzupełnianie amunicji czy autonaprawa myśliwca na polu walki. Musieliśmy wrócić na lotnisko, przelecieć wolno i nisko nad nim, aby otrzymać zaopatrzenie. Jaki był tego zasadniczy plus, o którym mało kto teraz wspomina? Nawet najlepszy pilot musiał wrócić do bazy, dając tym samym chwilę na złapanie oddechu drużynie przeciwnej. W Battlefield jeden mamy do czynienia z ułatwieniem mającym na celu tylko pozorne i chwilowe przyciągnięcie nowych, niedoświadczonych graczy, którzy i tak odejdą od gry, jeśli okaże się ona płytka i zbyt łatwa. Śledząc od kilku lat newsy o grach serii Battlefield, nie przypominam sobie, aby gracze nalegali na taką zmianę. Wręcz przeciwnie, pojawiało się sporo głosów, aby właśnie pozbawić pojazdy funkcji autoregeneracji paska wytrzymałości. Mimo że w Battlefield jeden wersję beta grało mi się bardzo przyjemnie, to niestety widać tu sporo uproszczeń. Dużo więcej niż w Battlefield cztery. Pytanie tylko, czy faktycznie tego chcieliśmy. Zresztą to, jaki los spotkał grę Star Wars Battlefront, świadczy tylko o jednym. Gracze nie chcą prostych i mało skomplikowanych gier z jednego podstawowego powodu. Zbyt szybko się nudzą.
We are losing objective Edward.
Grając w zamkniętą alfę Battlefield jeden bawiłem się świetnie, o czym mogliście posłuchać w jednym z moich wcześniejszych filmów na ten temat. Podsumowując to, co mogłem zobaczyć i czego doświadczyć w wersji beta, to mimo wszystko uważam, że drzemie w niej spory potencjał.
We have lost objective Edward.
Gra nie jest zła, biorąc pod uwagę jakość samej rozgrywki i dynamikę. Genialna grafika i udźwiękowienie stojące na najwyższym poziomie sprawia, że gra dosłownie nas pochłania. Szkoda tylko, że do gry postanowiono dodać klasy elitarne i niepotrzebne uproszczenia, podczas gdy wystarczyło podejrzeć pewne rozwiązania ze starszych części tej serii i zaimplementować je na nowo. Podsumowując, to mam ogromną nadzieję, że te kilka uproszczeń nie wpłynie w finalnej wersji na ogólny jej odbiór, a być może nawet kilka z nich zostanie usuniętych. Liczę też bardzo mocno na środowisko testowe dla społeczności, dzięki któremu Battlefield cztery wyszedł na prostą, a więc i tutaj mam nadzieję, że sporo rzeczy dzięki temu zostanie naprawionych.
W końcu pociski wystrzeliwane z R P G siedem, które same nakierowywały się na cel, zostały usunięte z Battlefield cztery. A co ciekawe, podczas testów beta tej gry mogliśmy je zobaczyć. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Dajcie znać, jak wam podobała się gra i jak oceniacie klasy elitarne, a także nową opcję samonaprawy pojazdów. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.